Cześć! Jak miło, że jesteś. Dzisiaj zaczynamy Vlogmas. Plan with me, Vlogmas numer 1. Lecimy! Podsumowanie tego miesiąca. No to powiem Wam, że ogólnie tak jak sobie mniej więcej zaplanowałam, że takie spokojne kończenie, tam trochę rzeczy na YouTubie, trochę przeglądnięcie zdjęć i tak dalej. No to, aha, jeszcze zrobienie kalendarza. To praktycznie wszystko mogę powiedzieć, że zaliczyłam. Znowu listopad, znowu choroby i tak dalej, więc wiedziałam, że nie ma co planować. Jeśli chodzi o najgorszy moment, no to najgorszy moment to było wyrzucenie mojego dziecka ze żłobka. Pani twierdziła, że to w związku z tym, że mi długo nie było i dlatego, gdzie tak naprawdę non-stop informowałam panią, że dziecko jest cały czas chore, nie możemy wyjść, pozbyć się tego kataru. Potem się okazało w ogóle, że jej zęby idą, dlatego był ten katar też, no ale no, na początku nie wiedzieliśmy tego. A jakbyśmy ją posłali do żłobka z katarem, to i tak by nas odesłali. Więc no po co miałam jechać? Jechać tylko po to, żeby wrócić z powrotem do domu. No bez sensu, mija się to z celem. I mówię, cały czas informowałam. Potem zaczęłam szukać innego żłobka, no i oczywiście jak rozmawiałam tam z paniami, to się okazało, że to nie jest w ogóle podstawą do tego, żeby dziecko wypisać. Co innego, gdyby jeszcze ona zajmowała komuś miejsce, a tak nie było. Teraz możecie powiedzieć, że jeżeli ja mam jakieś widzimisię, to powinnam skorzystać ze żłobka prywatnego. No niestety nie stać mnie na prywatny żłobek, to są ogromne koszty. Mnie po prostu na to nie stać, dlatego startujemy do żłobka publicznego. A poza tym startując do tego żłobka, bo miałam kilka żłobków do wyboru i akurat startując do tego, pytałam wcześniej panią, czy do stycznia, kiedy będę do momentu powrotu do pracy, czyli od września do stycznia, będę mogła przyprowadzać dziecko na 2-4 godziny. Nie ma problemu, ugada się pani z paniami na grupie. No i skończyło jak się skończyło, więc no strasznie mi było przykro. Miałam oczywiście, powiem tak, stara Daria zrobiłaby aferę jak nie wiem, już pewnie pół Polski by o tym wiedziało. Ale jakoś tak, nie wiem, czy to po przeczytaniu książek, czy co, doszłam do wniosku, że Po co? Co mi to da? Ja się poczuję na chwilę lepiej, a babce będę, że tak powiem, brzydko srała. No nie ma sensu, tak? Więc odpuściłam sobie po prostu całkowicie od razu zmienienie myśli, przerzucenie się na plan B, szukanie na nowo żłobka i działanie. Więc na szczęście no, zapisaliśmy teraz, no i teraz trzymajcie kciuki, bo jeżeli do 5 grudnia rodzice tam jakiegoś dziecka nie złożą dokumenty, to na szczęście mamy miejsce w żłobku, więc będzie mi już trochę, głowa będzie trochę spokojniejsza, bo jednak trochę mi to zawadza w myślach, bo no wiecie, ja pójdę w styczniu i okaże się na przykład, że ona w styczniu dopiero się dostanie i co, od razu tak dziecko poślę na 8 godzin. Trochę się martwię tym, więc no oby było dobrze. Najlepszy moment, no to no roczek Mijuśki. Maleństwo już nie jest maleństwem, już jest małym dzieckiem. I co jeszcze z dobrych momentów, to to, że no jeżdżę tym samochodem, przełamałam się. Jest tak jeszcze oczywiście, że się trochę boję, ale no jest do przodu. Jeśli chodzi o polecanie kanałów, to polecam kanał Razem Zawsze Najlepiej. To jest bardzo sympatyczna kobietka. Dużo ciekawych rzeczy można się u niej dowiedzieć, więc polecam zaglądnąć właśnie tu. Natomiast drugi kanał to może nie jest dla wszystkich, ale tych, którzy interesują się tematyką właśnie filmowania, no to serdecznie z serca polecam Adrian Kilar. Tutaj Wam wyskoczy, bo no facet ma łeb na karku i naprawdę dużo się można dowiedzieć i dużo można nad sobą popracować. To są właśnie te dwa kanały, które polecam. Natomiast jeśli chodzi o książkę, bullet, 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 wiecie co, tutaj miałam bulleta. O, jest. Jeśli chodzi o książkę, to Bullet Journal. Przeczytałam go sobie w końcu, no bo jeżeli mam od stycznia zacząć, to chciałam tą książkę przeczytać całą. Tutaj karta Wam wleci z filmikiem, gdzie robiłam przegląd tej książki, pokazywałam Wam. I co mogę powiedzieć?
No wiecie, takie rzeczy możecie się też w internecie dowiedzieć, więc w sumie nie wiem, czy jest warto kupować tą książkę, no bo na początku no to jest opis cały, co to jest, jak się powinno do tego zabierać, co nam jest potrzebne. I taka kwintesencja tej książki to na zasadzie, że jeżeli chcecie się bawić w to, to najlepiej usiąść sobie i pomyśleć, jak byśmy chcieli, żeby to wyglądało, jak byśmy chcieli, czy chcemy codziennie coś notować, czy co tydzień jest nam wygodniej, jakie właśnie kolekcje chcielibyśmy zawrzeć. Znaczy kolekcje to na zasadzie, nie wiem, listy do przeczytania książek, sprzątanie, nastroje i tak dalej. No i co, że tutaj jest po prostu kilka inspiracji, co można właśnie zawierać w takiej kolekcji, albo na przykład o tutaj wizyty u lekarza, tak, że można sobie po prostu rozplanować. Ale ja mówię, takie inspiracje również znajdziecie na internecie, więc czy książka jest planowanie posiłków, o lista kiedy ostatnio, na przykład kiedy ostatnio wymieniłam szczoteczki do zębów, tak? I chcę Wam tylko pokazać, chcę Wam pokazać właśnie, jak wyglądają. A, i powiem Wam jeszcze lista 5, 5, 10, 15. Są to zadania wypisane, które zajmują u Was 5, 10 bądź 15 minut. I na przykład kiedy tak byście się snuli bezproduktywnie, no to na przykład, a kurczę, przez 5 minut mogę zrobić to i to, tak? I jakie możemy stosować dniówki? No, strony tygodniowe, tak? Czyli możemy prowadzić to w ten sposób. Bądź tutaj jeszcze rozpisać to może jednak tak. Więc no mówię, czy polecam, żeby kupować? No nie wiem, jakbyście dostali ją w bardzo dobrej cenie, no to może i warto, ale mówię, takie inspiracje znajdziecie śmiało na internecie. To była książka, którą przeczytałam. Kolejna książka, którą przeczytałam, to było Kto zabrał mój ser.
To jest bardzo krótka książeczka, taki niby szał był, że jest taka świetna i tak dalej. No, mnie jakoś tak super, chruper nie porwała. I wiecie co, miałam? Miałam ze sobą wziąć drugi telefon, żeby Wam powiedzieć te takie najważniejsze rzeczy i zapomniałam, więc tutaj zaraz po kolei wyskoczą Wam takie 10 przykazań tej książeczki. No i będziecie wiedzieć, czy ją warto przeczytać, czy nie warto. Znaczy wiecie, to jest bardzo cienkie, więc czyta się raz, dwa. No i mówię, był wielki szał, że to taka świetna książka. No nie wiem, ja tam nie odnalazłam takiego, żeby coś mnie takie wow. Za to wielkie wow zrobiła na mnie książka Unpimp Yourself. I ta książka rzeczywiście trochę dała mi do myślenia, trochę pokazała mi inne spojrzenie na pewne kwestie, typu na przykład, że w życiu nie ma żadnego ale. Ale to są nasze wymyślania jakichś wymówek, że nie chcemy danej czynności zrobić. Jak na przykład mówię, no dobrze, muszę zmienić pracę, bo jej nie lubię, ale nie mogę jeszcze teraz, no bo dzieci będą chorować i nie mogę. A co nie mogę? No trudno, znajdzie się jakiś plan B, jeżeli będą chorować, a jeżeli mi się nie podoba, no to działam, szukam nowej pracy, tak? Więc nie szukam tych wymówek, ale no tutaj jedynie kwestia z moim odchudzaniem, to po prostu właśnie chodzi o to, że trzeba w głowie to przestawić, że tak, koniec, ja chcę to zrobić i koniec, no i działam, tak? Nie wymyślam tysiące różnych powodów, że dlaczego to mam tego nie robić. Więc no mówię, naprawdę polecam przeczytać tę książkę. Także jestem bardzo z siebie zadowolona, bo listopad spowodował, że 3 książki zostały przeczytane i mogą leżeć w mojej wirtualnej półeczce jako zaliczone i przeczytane. Także jestem z siebie dumna. No, w grudniu myślę, że jednak odpuszczę jakieś takie książki coachowe, bo to taka tematyka jest trochę ciężka, a coś takiego lekkiego, świątecznego pewnie sobie przeczytam, więc no tutaj bardziej stawiam, że pewnie ja jeżeli przeczytam to jakąś jedną książkę, no bo wiecie, Vlogmas. A nie tylko, że będę nagrywać, no ale wiecie, no Andziaks, królowa vlogmasów czeka.
No plany na grudzień, no to vlogmas. Chcę bardzo, żeby codziennie pojawiał się jakiś filmik i to nie będą stricte wszystko takie, wiecie, związane ze świętami, no bo na przykład, nie wiem, posprzątanie tam, chociaż no tutaj przygotowujemy się też do świąt sprzątając, albo ten filmik na przykład, on nie jest taki typowo vlogmasowy, tak? To jest plan, ale wiedziałam, że plan zawsze wylatuje pierwszego, więc po prostu no chciałam, żeby to był pierwszy filmik, tak? Ten vlogmasowy. Więc no vlogmas, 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 cały czas w głowie, cały czas myślę, jakie tutaj pomysły wykombinować, co tam nagrywać, żeby było też dla Was to ciekawe. I tak się w ogóle zastanawiałam, czy chciałam po prostu, jeżeli będziemy puszczać jakiś filmik, no to, że po danym filmiku później będzie, co dzieciaki na przykład miały w kalendarzach, ale doszłam do wniosku, że kurczę, to będzie zbyt ciężkie dla mnie, więc postanowiłam, że przegląd okienek będziemy robić co 5 dni, czyli od pierwszego do piątego, czyli 5 wleci filmik z tymi rzeczami z kalendarza, łącznie z tym kalendarzem, który myśmy robili. Jutro wleci filmik o przeglądach, przegląd naszych kalendarzy, czyli pokażę Wam, co dzieciaki mają i jaki właśnie kalendarz ja zrobiłam. Więc no tak jak powiedziałam, że tak co 5 dni, tak, będę Wam chciała pokazać, zebrać wtedy w kubkę i pokazać Wam właśnie dane okienka. Czyli od pierwszego do piątego, potem wiadomo od szóstego i tak dalej. No i chyba teraz coś, na co wszyscy czekają, werble, <laughs> tak, ogłoszenie konkursu. I powiem tak Wam, miało być losowanie, miałam to nagrać, ale to nie jest to ale, co było w tej książce, bo to jest takie prawdziwe ale. Siostra mi powiedziała, że jeżeli coś poddajemy losowaniu, to jest to hazard.
I wówczas taki konkurs trzeba zgłosić do Urzędu Skarbowego i 30 dni przed rozpoczęciem tego konkursu. Więc wiecie, niby tam się nie przyczepu, nikogo nie złapali, znaczy no nie było, nie słyszeliśmy takich przypadków, żeby coś się działo. I super, nagrywam wszystko bez tego. Mam nadzieję, że mnie będziecie słyszeć, bo nagrywam bez mikrofonu. Teraz sobie pod koniec filmiku o tym przypomniałam. Więc no nie chciałam ryzykować, bo wiecie, no dobra, ja mam tam parę, kilkadziesiąt subskrybentów i jestem jakimś tam malutkim ziarenkiem. No ale wiecie, no różni ludzie oglądają i na przykład ktoś, a co ona robi, wezmę, napiszę do urzędu, tak? No nie chcę mieć nieprzyjemności, więc postanowiłam, że nie będzie losowania, tylko te komentarze dałam przeczytać mojemu synkowi i on wybrał mi 3 komentarze i bardzo, ale to bardzo się głowiłam nad tym, bo tak, jeden komentarz rzeczywiście taki najzabawniejszy był. No ale nie byłam przekonana. Później jeszcze rozmawiałam z mamą, co powinnam zrobić, czy dać tą nagrodę osobie, no można by było rzec przypadkowej, bo skoro napisała komentarz tylko pod tamtym filmem, reszta się nie udziela, no to nie jest raczej osoba, która chce wspierać za bardzo ten kanał. I postanowiłam ten prezent dać osobie, która jest ze mną chyba od samego początku, która tyle życzliwości, serdeczności mi dała. Tak, Monisiu, siostrzyczko moja kochana, ty też mnie mocno wspierasz, no ale no wiesz, że nie mogę tobie tego dać. Więc osoba, która mnie tak ogromnie wspiera, znaczy powiem tak, mam 3 takie kanały, które bardzo lubię, te dziewczyny, które właśnie też mnie mocno wspierają, ale ta jedna jest od samego początku i tyle ciepłych słów, ile od niej dostałam i tyle, ile mnie podbudowała, no to werble.
Monika, kobiecy rytm. Dzwonimy się, w sensie napiszemy, napiszesz mi, gdzie mam Ci wysłać tę paczkę, więc kobiecy rytm wygrywa konkurs. Mam nadzieję, że pozostali się nie obrazicie. Następnym razem po prostu właśnie będziemy pisać, że piszemy komentarz w danej tematyce na coś, żeby czymś ująć mnie, czy tudzież moje dziecko, bo ja tak, wiecie, ja nie lubię tak wybierać, bo zawsze czuję, że jest to gdzieś jakieś niesprawiedliwe, bo jeżeli wybiorę ten komentarz, to czemu akurat właśnie ten komentarz, a nie inny, bo przecież tamten był taki zabawny. No a tutaj no, potoczyło się jak potoczyło, tak jak powiedziałam, nie chcę mieć nieprzyjemności, więc postanowiłam, że będzie to wyglądać w ten oto sposób. Nic się nie martwcie, myślę, że nie raz jeszcze takie rozdanie będzie. Także jeszcze raz, Moniczko, serdecznie gratuluję, a Wam wszystkim dziękuję za to, że wzięliście udział w tym losowaniu, że napisaliście tyle komentarzy, no ale mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej i też będziecie mnie wspierać z każdym filmikiem. Będziemy się żegnać już, bo chyba wszystko, co chciałam powiedzieć, to powiedziałam. No i tymczasem trzymajcie się ciepło i do zobaczenia jutro. Pa, pa!